Emiele Elektrikos Emieńczyk na kanale Emi Hydro Elektro. Dzisiaj dość ważny temat do omówienia, czyli wymiana W L Z-ów mieszkaniowych lokatorskich oraz wymiana W L Z-ów całej kamienicy. Temat, który czasem poruszam na swoich vlogach, a tym razem była taka możliwość, że udało mi się pewną część tych prac zarejestrować na kamerze i witam wszystkich swoich widzów bardzo serdecznie na swoim kanale. Dzień dobry, dobry wieczór, w zależności od pory, w której oglądacie ten materiał. No i teraz krótki wstęp. Jak to się stało, że udało mi się trafić na wymianę takich W L Z-ów? Nie były one wykonywane przeze mnie, tylko przez inną firmę. Że tak powiem, udało mi się ich trochę złapać na gorącym uczynku, zupełnym przypadkiem. A było to mniej więcej tak, że przywieźli mnie znajomi do siebie na trzy dni. Trochę to też było związane z moimi, z, z moimi własnymi zleceniami elektrycznymi oraz przy okazji z drobną naprawą u tych znajomych. No i co się okazało? Udało mi się zrobić tą naprawę, przy okazji nagrać dla Was jednego vloga na swój kanał YouTube'owy. Gdzieś o piątej rano się położyć, zanim mi się ten vlog wczytał. No i dziś około ósmej trzydzieści słyszę kucie, a to się okazało, że przyszła ekipa, która ogólnie remontowała całą klatkę, więc tam była kwestia i malowania, i odnowienia też pewnych tynków, które gdzieś tam poleciały, posypały się. A teraz już tak przechodząc bardzo konkretnie do tematu wymiany W L Z-ów, ja mówię o tym, że jest to sprawa bardzo istotna, dlatego że w tym akuratnie przypadku sam budynek był stawiany bodajże jeszcze przed tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym rokiem, więc było tam w wykonaniu oryginalnym W L Z od głównej skrzynki, która znajdowała się na parterze, i główny W L Z, główny W L Z całej kamienicy. Było to mniej więcej chyba przewodami sześć milimetrów kwadratowych w aluminium, więc kompletnie nie spełniały one standardów.
I tutaj było to wymieniane w ten sposób, że została zrobiona, no niestety, ale nowa wersja starego systemu, czyli w ten sposób, że od skrzynki głównej, od głównego W L Z-u, a, zabezpieczenia główne przedlicznikowe i każdy miał swój licznik w mieszkaniu. Na ten temat też już jeden vlog na kanale się pojawił, gdzie omawiam we wnęce właśnie tego typu rozdzielnice, ale pojawi się też drugi vlog, kiedy robię wymianę tej rozdzielnicy oraz dodaję nowe rzeczy, czyli skrzynkę S R P dwunastomodułową. I w tym wykonaniu było to zrobione w ten sposób, że W L Z całego budynku, czyli W L Z kamienicy, był wciągany jeszcze w istniejącą rurkę starą pancerkę, tylko tym razem już w wykonaniu pięciożyłowym i były to przewody linkowo o przekroju szesnaście milimetrów kwadrat, trzy w kolorze czarnym przewody fazowe, niebieski jako neutralny oraz żółto-zielony jako przewód ochronny P E. I właśnie trochę nowa wersja starego systemu, dlatego że wciąż jest w ten sposób, że liczniki są umieszczone, pozamykane w tych mieszkaniach. A z tego, co udało mi się dowiedzieć, to tutaj wspólnota rozważała taką koncepcję, aby jednak, aby jednak powiedzmy wszystkie liczniki pozabierać od lokatorów z mieszkań i zrobić jedną dużą skrzynkę, rozdzielnicę zbiorczą na parterze, w którym po prostu te liczniki byłyby ogólnodostępne do, dla inkasenta bezproblemowo, bez pukania, dzwonienia do mieszkań, czy po prostu daną osobę, danego lokatora zastanie bądź nie. Tutaj jednak wersja starosystemowa. I było to wykonane na takiej zasadzie, że szesnaście milimetrów już do nowej skrzynki, w której mieściły się odpowiednio zabezpieczenia takie proste, nadprądowe, C dwadzieścia pięć amper, takie proste. Tutaj też jest kwestia selektywności, ale na ten temat będę mówić już zupełnie osobno, bo mam taki w głowie taki materiał, który chcę przygotować konkretnie pod selektywność zabezpieczeń, pod dobór tych zabezpieczeń względem siebie.
I wykonywano od tej skrzynki, od tej rozdzielnicy z zabezpieczeniami głównymi same W L Z-y lokatorskie. Jednak po najmniejszej linii oporu, dlatego że to były W L Z-y trzy razy cztery milimetry kwadratowe i trzeba przyznać takie bardzo minimum z minimum. Kiedy dzisiaj wiadomo, że tych urządzeń w mieszkaniach jest coraz więcej, coraz więcej urządzeń przybywa, więc pobierają one odpowiednią większą ilość energii elektrycznej, potrzebują odpowiednio większych zabezpieczeń elektrycznych, potrzebują większej ilości tych zabezpieczeń elektrycznych, większych rozdzielnic. Do tego jeszcze czasami dochodzi system smart home, różne rozwiązania. Teraz z tego przynajmniej co ja widzę, popularne są również na mieszkaniach kuchenki indukcyjne w kuchni. Więc wszystko to wymaga odpowiedniego zasilania. Dlatego um, tutaj akurat nie w przypadku moich znajomych udało mi się troszkę porozmawiać z panem elektrykiem. Bardzo przyjemny pan elektryk, bardzo się fajnie rozmawiało chwilę na ten temat, że czy jest taka możliwość, aby do moich znajomych wykonać W L Z w wykonaniu um, pięć razy sześć milimetrów kwadratowych, czyli taki jak ja zawsze wykonuję już od wielu lat. Pan elektryk pokazał mi coś takiego, <laughs> czyli jak się można domyśleć, fundusze, fundusze, bardzo skromne i ograniczone. No dlatego też udało mi się zdecydować w ten sposób, że porozmawiam z tymi znajomymi i że w ich imieniu zakupię przewód do W L Z-u pięć razy sześć milimetrów kwadratowych i trochę wejdę niejako w pracę panu elektrykowi, panu elektrykowi, który został tutaj wynajęty jako firma. I ten W L Z został położony przeze mnie osobiście. I tutaj przypominają mi się trochę czasy gimnazjum i liceum, kiedy e, przychodzili do szkoły elektrycy. Mm, ja w zasadzie nie, nie na lekcje, tylko, tylko do panów elektryków pomagać, tutaj trochę też. Tylko nie było to na takiej zasadzie, że robię sobie wagary od swoich zleceń. Nie, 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 absolutnie. Tylko przy okazji gdzieś tam w chwili wolnej pan elektryk tam powiedzmy robił, ja też gdzieś tam obok, wykuć sobie, pogłębić, bo na przewód okrągły pięć razy sześć to jest odpowiednio grubsza i większa bruzda, więc no była to przeze mnie bruzda powiększona odpowiednio, przewód zamontowany, przewiert do mieszkania zrobiony przeze mnie.
Dlatego, że tu była taka koncepcja, że ogólnie pan elektryk wynajęty przebijał się przez ścianę, wciągał przewód. I na przykład na ten moment, a jest to już, no już trochę czasu minęło od tamtej pory i to już mi się wydaje, że na ten moment ekipa już raczej kończy wykonywanie właśnie prac w tej kamienicy. Tylko było to dość ciekawe, bo po drugiej rozmowie z elektrykiem z tej firmy okazało się, że oni jednak jako firma, nie wiem, może coś źle do mnie dotarło, ale że oni wykonują jedynie podpięcie tych W L Z-ów kamienicy, czyli tych głównych W L Z-ów o przekroju szesnaście milimetrów kwadratowych. Podpinają stare W L Z-y lokatorskie, miedziane już co prawda, ale dość cienkie, bo dwa razy dwa i pół milimetra kwadratowego. A niejako lokatorzy, sami lokatorzy we własnym zakresie będą musieli um, popodpinać sobie te W L Z-y lokatorskie. One są tylko powciągane do mieszkania, zakończone, zabezpieczone. Tak jest też w przypadku moich znajomych, którzy jak tylko będą mieli dodatkowe fundusze, bo to też jest kwestia plomby. O ile dobrze pamiętam, plomba w Tauronie kosztuje około trzydzieści trzydzieści dwa złote pierwsza plomba. Druga jest odpowiednio tańsza, chyba dziś około dziesięć złotych, ale dokładnie nie pamiętam. Poza tym jest to też kwestia sporządzenia odpowiedniej dokumentacji na rozplombowanie licznika energii. Później po wykonaniu prac na zaplombowanie tego licznika, więc przychodzi pan monter osobno jeszcze i tą plombę zakłada na licznik. Um, no i na ten moment prace już tam dobiegają końca. A w trakcie jeszcze udało mi się dojrzeć, że um, tam były te wszystkie prace robione bardzo um, no, w dość <laughs> ciekawy sposób. Um, to tak wydawało mi się, że zgodnie z zasadami sztuki, zgodnie z normami energetycznymi, um, trasy do przewodów, czyli to odległości od sufitu, od drzwi, nie do końca były tutaj jednak zachowane, tak mi się wydaje. Chociaż gruz był popodmiatany ładnie, panowie majstrowie i pan elektryk po sobie posprzątali. Potem gruz powynosili po kuciu.
No i tak jak mogę podsumować tę pracę, że na pewno z tego, co udało mi się tam przyjrzeć, to bardzo budżetowo było one wykonywane, bardzo budżetowo, tak po najmniejszej linii oporu. Jednak troszkę szkoda, że te liczniki jednak nie zostały wszystkie zniesione na parter. Bardzo by to ułatwiło życie no, inkasentom, którzy te liczniki spisują, muszą jednak zastać tych lokatorów w mieszkaniach. Poza tym byłaby to też bardzo dobra okazja i wtedy już W L Z lokatorski trzy razy cztery to byłby niewystarczający, na przykład ze względu na, na spadek mocy właśnie, no i, i musiał być wtedy wykonany jako grubszy, być może nawet jako pięć razy dziesięć milimetrów kwadratowych do mieszkania, tylko wiadomo, jak pokazał pan elektryk, odpowiednio to wszystko byłoby droższe, bardziej kosztowne, tylko że na pewno lepiej przyszłościowo wykonane i już nowym systemem, a niekoniecznie nową wersją starego systemu. Tutaj Wam zostawiam do komentarza, jakie w zasadzie jest Wasze zdanie na ten temat. Mnie się tak udało trochę przypadkiem trafić na taką wymianę W L Z-ów. Cieszy mnie to, bo udało mi się też trochę podejrzeć. Um, na ten moment wszystko i do zobaczenia na kolejnych filmach. Pa!